Cześć, tu Zorza, witam Was w Coral Island. To kolejny odcinek, siódmy dzień lata. Sprawdźmy, mamy jakieś tutaj wskazówki w telewizji, ale widzę, że chyba nie będzie to nic ważnego. Tak, nie mamy na to czasu, ale pogodę możemy zerknąć, prawda? Będzie bardzo wiecznie. Okej, czyli pewnie będę jakoś, nie wiem, wolniej chodzić albo coś, nie wiem. Nie wiem, czy też pamiętacie, ale ostatniego wieczora, nocy coś tam nam się przyśniło, że mamy znaleźć jakieś tam drzewo święte i dotknąć tabletu, żeby chyba coś stało, tak się domyślam. Więc zaraz do tego przejdziemy. Oczywiście, co ja za bałagan robię? <laughs> Najpierw podlewamy nasze grządki, zrywamy to, co trzeba i działamy. Działamy szybciutko. Jest niedziela, siódmy dzień lata. O, i tutaj będziemy mogli się, słuchajcie, trochę uporządkować te nasze działeczki. Tak. Cyk. Podlejemy. I już mamy ładne przejście, przynajmniej w jednym miejscu. Ziemniaki nam urosły? Tak, od kiedy ziemniaki mają takie liście wielkie? Ja myślałam, że ziemniaki to nie wystają z ziemi. Znaczy, wiecie, to kiedyś były takie czasy, że się jeździło na wykopki, na wieś do rodziny i się pomagało. I ja pamiętam te czasy i wiem, że ziemniaki raczej rosną pod ziemią, więc to takie dosyć śmieszne. Stąd pewnie ich nazwa, ziemniaka, bo rośnie ta bulwa w ziemi. No, ale może dosyć już o uprawach, słuchajcie, rodzinnych i w ogóle wykopkach ziemniaków. Możecie też napisać, czy uczestniczyliście w takim czymś kiedyś, czy mieliście okazję. Piszcie śmiało. A my tymczasem pójdziemy do tego tabletu, tylko wyrzućmy tego ziemniaka. Znaczy wyrzućmy, sprzedajmy. Idziemy do najbliższego drzewa. Ono chyba było gdzieś tutaj. Tak mi się wydaje. Motylek. Sprawdźmy, czy takiego mieliśmy. Mieliśmy. Często mnie to zmyla właśnie, że pojawia się taka animacja, wiecie, że on to podnosi. Tu mi coś przejście zarosło. To chyba było tutaj to przejście. Tu było to drzewo? Nie, tu jeszcze coś innego. Nie jest, słuchajcie. Dobra, mam i ten tablet się świeci. Klikamy. No nic nie rozumiem, co się stało.
Patrzcie, coś się pojawiło. Co to jest? On wygląda jak z tej bajki Spirited Away trochę. Nie wiem, czy wiecie, o czym mówię. Kurczę, co to jest? O co chodzi? No dobra, no klikłam i co? I to coś sobie pobiegło, tak? Ech, nie mam pytań. Słuchajcie, jeżeli chodzi o questa, to po prostu zrobiły się znaki zapytania. Rozumiecie to? Nie no, jakieś po prostu szaleństwo. Po prostu szaleństwo. Ja myślałam, że tutaj coś się zadzieje, <laughs> że coś się odblokuje, a tu po prostu pojawiło się coś i uciekło. Zwyczajnie uciekło. No dobra. Myślałam, że jeszcze może gdzieś to złapę w okolicy to coś. Ale niestety no nie widzę tego czegoś. Co to było? Dobra, tu znowu jakiegoś mamy motylka. O, i tego nie oddawaliśmy do muzeum, więc to będzie nasz 20. motylek. Znaczy 20. rzecz oddana do muzeum, więc fajnie. Przy okazji pójdziemy do sklepu, zobaczymy, jak tam jakieś nasionka. Mamy nagrodę, mamy 20 szklanych szkła. I nic poza tym. Więc no słabo, <laughs> ale no może do czegoś to się przyda. Jeszcze zerknijmy, rozejrzyjmy się tutaj. Zazwyczaj też jakieś kwiatki rosną czy coś. Mamy jeszcze sklep zamknięty. W ogóle ciekawe, czy on w niedzielę działa. Kurde, mam jakiś słowotok. Nie wiem. Dobra, idźmy. Siema, ziomek. Zerknijmy na tą tablicę. Sunday od 12. Serio? Ja nie mam tyle czasu, żeby czekać. Dobra, idźmy do naszej tam działeczki i odwiedzimy chyba kopalnię, no bo nic nie pozostało nam innego. Musimy się przebiec przez te poziomy, wiecie. Może jeszcze zrobimy jakąś ścieżunię? Zerknijmy, czy mamy wystarczającą ilość materiałów. Dobra, tu możemy coś włożyć. Tu raczej.
Dobra, a tu może włóżmy tego orzecha. Motylka sprzedamy. A kwiatka zabierzemy ze sobą, bo może coś tam będziemy z nich jeść. Jeszcze sprawdźmy, czy możemy sobie wykraftować jakąś ścieżkę. Możemy. Kamienną i drewnianą. Ja chyba wolę tę kamienną. Nie wiem ile, z 10 sztuk? Zobaczymy w ogóle, jak to wygląda, żeby nie marnować za dużo materiałów. O, fajnie, bo to się tak trochę nawet łączy. Nawet więcej niż 10 sztuk trzeba było zrobić. W sumie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Na razie jeszcze 6 zróbmy. I dzięki temu będziemy mieli jakiś tam zarys naszej pierwszej ścieżki. Tada! Więc jakaś tam ścieżka jest pomiędzy naszymi uprawami. Okej, działajmy. Idziemy sobie do kopalni. Tu. Moglibyśmy znaleźć jeszcze jakiegoś kwiatka do zjedzenia. A może jak jeszcze raz, słuchajcie, to dotknę, to coś się stanie? Nie. Nic nie widać. Tutaj też nic nie rośnie. No dobra, idziemy tak jak jest. Ciekawe, czy dalej będzie pamiętać te nasze zejścia. Chyba już nie. Jeju, jak znowu utknę na którymś tam poziomie, to tutaj się chyba podłamę. Jakiś tutaj, nie wiem co to jest. Żeńszeń. Nie, to jest imbir, przepraszam. Okej, dosyć spoko. On mi tutaj coś da. Więc fajnie, że go zerwałam, że go znalazłam. Jest zejście.
Może trafimy na jakieś zejście szybciej tym razem. Jest. Tu mamy trochę więcej szczęścia, bo znajdujemy, słuchajcie, jakieś materiały do jedzenia, więc fajnie. Będzie też co przetopić. Tu jakiś kolejny glutek. Ej, ale zobaczcie, tutaj leży to coś, bo ja tutaj to zostawiłam. To jest ciekawe. Czyli nie zapamiętuję zejść, ale jeżeli coś nam wypadnie i nie będziemy mieli na to miejsca w inwentory, to to po prostu będzie leżeć na ziemi. No i gdzie zejście? Zaraz będziemy musieli coś zjeść. Jakoś czuję, że znowu utkniemy po prostu na 9. poziomie. No nie no, no co za pech. To jest zdecydowanie trudniejsze niż Stardew Valley, no ale w końcu mamy zejście na 8. poziom. Dobra, zjedzmy coś. Zjedzmy tego kwiatka. Zjedzmy też tego grzybka. Co my tam jeszcze mamy ze sobą? No w sumie to nic. No i mamy te ziółka. Następnym razem muszę zacząć ze sobą nosić cukierki. Te na patyku.
Patrzcie, tutaj też leży mój taki lód, który zostawiłam, którego nie miałam możliwości zebrać. I tu też. No to nie mogły te zejścia zostać, co ja sobie już narobiłam. No dobra, kamyczek jakiś będzie. Ale takiego już chyba miałam. Dobra, i znowu odkrywanie. Cóż, trzeba zjeść tutaj ten żeńszeń. Nie żeńszeń, tylko imbir. Cały czas mylę go. No ale dał nam dosyć sporo energii. I mamy zejście. 9. <laughs> poziom. Słuchajcie, jak tu utkniemy, to uznam to za ironię i przeklęty poziom numer 9. Więc okej. Najgorsze jest to, że tutaj jest dosyć spore pole do szukania tego zejścia. I przez to no nie trafia ono się. Ale zobaczcie też, że bardzo mało było brązu. Więc trochę jakby ten system pamięta, że my tu byliśmy. Nie wiem, tak randomowo spróbuję w różnych miejscach. Może trochę gdzieś tu. Te. I znowu jesteśmy w tym samym miejscu, ale tym razem chyba możemy coś zrobić do jedzenia. Możemy? Tu jest jakaś pułapka na slajma. A to? No możemy zrobić coś takiego. Nie wiem, co to jest. Czy to możemy zjeść? Tak. Wow, całkiem nieźle przywróciło. I teraz no liczę na to, że znajdziemy jakieś zejście. Bo jak nie, to chyba wykituję ze złości. Może gdzieś tutaj, nie wiem.
Wiecie, staram się też rozwijać w różnych miejscach, bo może gdzieś coś po prostu trafi, nie wiem. Tak, czuję się przemęczona i mam 12 punktów energii. 6. Słuchajcie, to jest ten moment, kiedy niestety znowu musimy wyjść z kopalni, bo za moment, jeżeli tego nie zrobimy, to będziemy chodzić jak zombie. Więc sorry, ale znowu mamy 9. poziom, ale tym razem chyba się uprę i po prostu znajdę ten 10. Muszę tam zejść. Tylko musimy znaleźć coś do zjedzenia. Coś, co nam pomoże odzyskać energię. O, jest tutaj, mamy wasabi. Niech wracają nasze kolory. Dobra, 36 punktów energii. Zawsze jest ten sam problem na początku gry. Mało staminy, albo mało kasy, albo nie wiem, nasion. O, tam był jakiś kwiatek po prawo. Widziałam go. I wasabi też. No mamy 90 punktów, ale teraz to już myślę, że to jest za mało, więc... <gasps> Ej, patrzcie! Znalazłam! No można powiedzieć, że mnie to uratowało dosłownie. Idziemy, bo teraz mamy zapas cukierków, a więc myślę, że na spokojnie uda się odnaleźć to, co chcieliśmy. Znając życie, pójdę tam do tej kopalni i pierwsze, w które uderzę teraz, to będzie zejściem. Już to czuję. Szybko zejdźmy do tego 10., 9. poziomu. Jakoś się przedrzemy pomiędzy tymi skałkami. Czy to już 9? Tak, 9, więc kujemy.
Ciekawe, za którym razem znajdziemy to zejście. Jest. Dosyć szybko poszło. Także wbijajmy na 10. poziom. I patrzcie, i tutaj coś na mnie czeka. Tutaj nie mogę zabrać jakieś tam rzeczy. Jakiś kompost. A tutaj? Może słuchajcie, tutaj będą leżały jakieś te cukierki znowu. No dobra, tylko że ja nie mogę tego zmieścić, bo mam ze sobą za dużo rzeczy, więc czegoś musimy się pozbyć. O, patrzcie, mamy jakiś pierścień. Zobaczmy. To jest pierścień szybkości. On zwiększa prędkość używania narzędzi. Kurde, fajnie. Myślę, że to dosyć sporo. Tak, bo to też do miecza się tyczy. Patrzcie, kurde, to działa. Fajnie. Fajnie, to jest rzecz, która zdecydowanie mi się przyda, w szczególności jeżeli chodzi o używanie konewki. No bo to też na to wpłynie. Fajnie jeszcze jakby był taki, wiecie, pierścień szybkości poruszania się. To by było coś. Także opłacało się dotrzeć do tego 10. poziomu. Dalej nie wiem, o co chodziło z tym świętym drzewem. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. A ja miałam już taką pszczołę, osę. Dobra, zjedzmy tego grzybka. Chyba miałam. Tak. Wytopmy tutaj kolejne nasze rzeczy. Czeka na nas jakiś list. Wcześniej go nie było. A to o co chodzi? Możemy coś posadzić też, więc sadzimy. To już chyba było. Tak, to było oddane, więc możemy sobie sprzedać tego kamyczka i tą pszczółkę osę też. Sprawdźmy list. Co to do nas pisze? Kira. A Kira do nas pisze, że zeszliśmy do 10. poziomu. No i jak pokazałam, że teraz jestem zdolna, to oni mają dla mnie zadanie, że muszę pokonać 30 potworów, żeby dostać się do gildii. Okej, no dobra, rozumiem. 30 potworów. Możemy sobie przypiąć tego questa, więc będziemy chodzić i powoli sobie to nabijać. Także całkiem spoko.
Możemy też iść i zobaczyć, jak tam kwestia zakupów, czy jeszcze sklep jest otwarty. On był chyba dziś jakoś krócej otwarty, od 12 na pewno, ale nie wiem, czy nie od 12 do 16, czyli pewnie bym przegapiła nasz sklep. No, dokładnie, zmienił się z open na close do 17. No to jest już po prostu pech. Nie mam pytań. Mam wrażenie, że cały wszechświat działa przeciwko mnie. Cóż. O, zobaczcie, jakieś tutaj zakupki. Ech, zobaczcie, można wyglądać jak kurczak. Kostium kurczaka. Ile? 25 tysięcy złotych monet? No nie, dobra, to chyba nie chcę wyglądać jak kurczak. Ej, ale tu sobie są jeszcze inne. Tego chyba wcześniej nie było. Budki, okularki, czapeczki. No i to. Te smocze skrzydła są super. Torba, no torba jak torba, ale smocze skrzydła. Na razie nie pozwalam sobie na takie zakupy. Nie ma o czym mówić. 25 tysięcy złotych monet. Och, zdecydowanie za dużo. Nie uciekaj. Uciekł. Często teraz sprawdzam śmietniki, no bo są jakieś rzeczy, których normalnie nie zdobywam. Może połowimy? Spróbujemy tutaj łowić. Tutaj chyba jeszcze nie łowiłam. Właśnie dlatego noszę zawsze wszystko ze sobą. Nigdy nie wiadomo, co mnie napadnie. Wychodzi jednak, że jakaś ryba. Może uda się ją wyłowić. Jakiś tam skorupiak. Tu tym razem na pewno będzie, słuchajcie, jakiś śmieć, więc po prostu zerwę tą nitkę. Tą żyłkę. O. Tu też znowu, słuchajcie, no nie. Od razu można ryby rozpoznać po tym, czy po prostu się szarpie, czy też to jest coś innego.
Tu chyba będzie ryba. Jest coraz bliżej. To już właśnie ostatnio oddałam. Black Phantom Ghostfish. A to Zebrafish. Zebrafish chyba jeszcze nie miałam. Nie. No i tego też jeszcze nie miałam, więc dwie rzeczy będą nowe. Fajnie. Idźmy od razu, oddajmy. Dwie rybki więcej to zawsze coś tam w tym muzeum. Okej, 22 rzeczy, czyli można powiedzieć, że zaraz będziemy na połowie dotacji rzeczy do muzeum. Także fajnie. Okej, sprzedajmy to, co możemy. Coś mi burczy w brzuchu, chyba pora, słuchajcie, na obiad. Okej, to jeszcze możemy przetopić przez noc. Także niech się wytapia. Napełnijmy konewkę na kolejny dzień. To taki już rytuał mój dosłownie. Także tak jak widzicie, tak wyglądają już uprawy. Tutaj pojawiła się jakaś ścieżka. Także powoli idziemy do przodu. Okej. Także myślę, że możemy kłaść się spać. Dzięki, że byliście ze mną w tym odcinku i zapraszam Was na kolejny. Cześć!
Jak zwykle, jak śpię, mam kolejny sen, w którym pokazało mi się jakieś coś i chyba powinnam się tam udać w tym odcinku. Także będziemy tam szli. Musimy odkryć, o co chodzi w tym naszym śnie. Chyba wiem, w które to miejsce. Także jeszcze raz dzięki i cześć.